Zespół powstał dość, dość w nietypowy sposób. Po prostu któregoś dnia po próbie zostałem dłużej, żeby poćwiczyć. Kolega perkusista, który, który przyszedł do, do klubu, w którym ćwiczymy, do Rotundy, zaproponował mi, czy po prostu nie pogralibyśmy coś. Był jeszcze z nim drugi kolega saksofonista. Zaczęliśmy grać. Coś tam zaczęło z tego wychodzić. Zrobiliśmy kilka prób i nagraliśmy to do radia. Z tym, że nie, nie traktowaliśmy tego za bardzo poważnie, dlatego że ja gram w laboratorium i jestem dość zajęty, nie mam za bardzo czasu na to. A poza tym granie w tak skromnym składzie w trzy osoby jest, jest dość męczące i, i brakuje czasami harmonii czy, czy w ogóle jakiegoś jeszcze jednego instrumentu. Zresztą jeśli chodzi o, o, o dalszą współpracę, nie zamierzamy w ogóle, w ogóle pracować w tym składzie. Po prostu przyjechaliśmy na, na jazz nad Odrą, ja wiem, żeby się sprawdzić. Coś takiego.
W innym składzie.
W innym składzie. Ja po prostu nigdy w życiu nie brałem udziału w żadnym konkursie, w żadnych eliminacjach.
Jak zacząłeś grać w ogóle na gitarze?
Kiedyś grałem na gitarze solowej, ale w momencie, kiedy basista z zespołu, w którym grał mój brat, yy, przestał, wydaje się, się interesować muzyką, ktoś musiał zacząć grać na gitarze basowej, ponieważ mój brat był, był lepszy, jeśli tak można nazwać, lepszy na gitarze.
Czy brat jest starszy?
Tak, starszy brat. I grał, grał trochę dłużej, także był bardziej doświadczonym gitarzystą. W związku z tym musiałem <laughs> jakoby z konieczności zająć się gitarą basową. Zresztą po krótkim czasie polubiłem ten instrument.
W jakich zespołach grałeś poprzednio?
To są nieznane grupy rockowe przeważnie. Grałem również z Markiem Grechutą przez jakiś okres czasu razem z moim bratem.
Co sądzisz o poziomie?
Stwierdziłem, że, że jest, jest dobrze po prostu. Jest, jest dużo grup, które, które już fajnie grają, a za, za rok, za dwa, za, za kilka lat będą, będą dobrymi grupami.
Ale czy nie sądzisz, że właśnie takie okazjonalne powstawanie zespołów, jak na przykład wasza grupa August?
Wydaje mi się, że to jest wyjątek, nasza grupa. Jest wiele, wiele zespołów, które, które będą grać nadal. Na przykład krakowski
Drive.
Drive czy Confirmation właśnie.
Confirmation. Jesteś członkiem zespołu Laboratorium i trudno byłoby nie zapytać o wrażenia z Bombaju.
No więc wrażenia Trudno, trudno w ogóle mówić. W każdym razie wspaniały wyjazd, wspania, wspaniała przygoda, wspaniały festiwal. Jest, mamy bardzo dużo wspomnień, dużo, dużo wrażeń.
Twoje największe przeżycie.
Hm, moje największe przeżycie. Było ich wiele. Tru-, trudno mi w tej chwili wybrać któreś, któreś właśnie z przeżyć. Jeśli chodzi o, o festiwal, to, to na pewno występ Clarka Terry'ego z Joe Williamsem, występ Don Ellisa, następnie występ Sonny Rollinsa. A poza tym koncerty muzyki klasycznej, klasycznej muzyki hinduskiej, zorganizowane specjalnie dla, dla uczestników festiwalu. Muzyka hinduska, ta klasyczna, była wykonywana przez najlepszych wykonawców. Byli tam między innymi Zakir Hussain od, od zespołu Shakti, Johna McLaughlina i wielu, wielu innych znakomitych muzyków.
Twój wzór basisty.
Jest kilku basistów, których, których bardzo cenię. Są to Jaco Pastorius, Stanley Clarke, Ron Carter z kontrabasistów, Palle Danielsson, zresztą słyszałem go w Bombaju.
Gratuluję Ci na zakończenie tej pierwszej nagrody i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.